Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Tyczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień 20 lipca, jest godzina 11:10, w związku z tym zapraszam na omówienie sytuacji na czterech najciekawszych, czterech najbardziej atrakcyjnych w tej chwili parach, jakie dla Państwa dzisiaj przygotowałem. Tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara. No i to na co warto zwrócić tutaj uwagę, to to, że rynek tak naprawdę przyszedł w stan takiego lekkiego odrętwienia, czyli giełdy robią swoje, giełdy wyznaczają swoje poszczególne szczyty i maksyma, a euro-dolar tkwi tam, gdzie tkwił. No tutaj warto jednak zauważyć również, że ogólna tendencja w tej chwili na tej parze cały czas jest spadkowa. Cały czas czekamy na test 1,2115. No i to, na co warto zwrócić uwagę, to że wcześniejsze, czyli tutaj początkowe sesje w tygodniu, to są świece dzienne oczywiście, przyniosły nam dość dużą aktywność popytu. Tutaj widać trzy tak naprawdę bardzo duże dolne cienie w porównaniu do korpusu świec. No to wskazuje, że tutaj ten popyt jest cały czas aktywny. No tutaj oczywiście trzeba pamiętać, że to częściowo początek tygodnia to było jeszcze cały czas granie pod Bena Bernanke, jakieś dane tutaj z amerykańskiej gospodarki. Po tych wystąpieniach przewodniczącego Fed przed Kongresem i Reprezentantów. No tutaj cały czas oczekiwaliśmy, że coś może pojawić się na rynku. Oczywiście to były moim zdaniem oczekiwania jakoś płonne, ponieważ Ben Bernanke zwyczajowo nie decyduje się na takie drastyczne ruchy, jakieś luzowanie ilościowe na forum publicznym. Także tutaj wydaje się, że tutaj te oczekiwania trochę były troszkę na wyrost. No tak jak mówię, no tutaj perspektywa w następnym tygodniu to wydaje mi się, że to jest kolejny test 1,2115 na tych fali niepokoju związanych z Europą. No. Choć warto wspomnieć o ostatnich wynikach aukcji obligacji. Tutaj warto o tym wspomnieć, przynajmniej zobaczyć, jak ten rynek wygląda, ponieważ mieliśmy wczoraj aukcję pięcioletnich obligacji i francuskich, i hiszpańskich. No tak naprawdę ten spread między obligacjami nie pogłębił się po raz kolejny, czyli historycznie Hiszpania musiała zapłacić najwyższy procent za finansowanie swojej działalności. Tymczasem Francuzom udało się ulokować ten dług poniżej 1%. To znalazło dość szybko odzwierciedlenie na rynku długu, również tego benchmarkowego, czyli 10-letnich obligacji. No widzimy, że Hiszpania cały czas pozostaje powyżej tych 7%. Powód to jest tak naprawdę powrót tutaj, bo udało się poprzednie działanie tutaj ze strony europejskich decydentów, czyli zapowiedź interwencji, potencjalnego przygotowania ESM pod interwencję na rynku długu. Zdołało zepchnąć to rentowności poniżej 7%. No dzisiaj i wczoraj znowu wróciliśmy powyżej tego zakresu. Także widać, że w tej chwili rynek no poważnie niepokoi się o Hiszpanię. Przede wszystkim Oczekujemy tego, że ten bailout sektora, no tak to trzeba nazwać tak naprawdę, bailout sektora bankowego w Hiszpanii jest tylko wstępem do bailoutu szerokiego, do ogólnego bailoutu hiszpańskiego, ponieważ trzeba przypomnieć, że jakby Hiszpania ma trzy problemy. To jest jakby jeden podstawowy, czyli ogólny stan finansów państwa, ogólny problemy z przeforsowaniem reform. Drugi problem to jest ten, który w tej chwili częściowo próbujemy rozwiązać. Oczywiście tutaj nie udało się niczego osiągnąć, jak to zwykle bywa w przypadku naszych europejskich decydentów, to jest sektor bankowy. Tutaj jakieś rozwiązania mówią o przetransferowaniu tych pieniędzy i stworzeniu jakichś rozwiązań w ciągu roku, półtora, które miałyby zabezpieczyć ten sektor przed przyszłościową potrzebą znowu przeforsowania jakichś pieniędzy w ten sektor. No i wydaje mi się, że to jest najważniejsze, czyli ten problem regionów w Hiszpanii, ponieważ jak wiemy, no Katalonia posiada ogromne długi, a tutaj nie ma prostego rozwiązania, ponieważ Ministerstwo Finansów Hiszpanii sugerowało, że pracuje nad jakimś wehikułem, który najprawdopodobniej zacznie działać i odciążać ten budżet centralny. No ale tutaj termin zaproponowany przez Ministerstwo Finansów to jest tak naprawdę za półtora roku, także za półtora roku już będzie najprawdopodobniej po bailoutie Hiszpanii, dlatego widać, że ten temat znowu powraca na rynki. No i pewnie będzie powracał na rynki, to jak będzie przerywany pewnie jakimiś wydarzeniami paneuropejskimi i sytuacją w Ameryce, ale raczej Hiszpania to jest to, na czym w tej chwili warto się skupiać. Przejdźmy do złotego, ponieważ troszkę żeśmy tutaj zeszli z tematu na bardziej makro, także spójrzmy technicznie. Złoty, to co ci z Państwa, którzy czytają to moje komentarze poranne na temat złotego, no to wiedzą, że ja tutaj zakładałem, że 4,15 to jest taki poziom, który zostanie w tym tygodniu wybroniony. No i został wybroniony, ponieważ wydaje się, że tutaj to ta linia czerwona, którą tu widzimy, to jest linia trendu. Ona została na ujęciu tygodniowym, nie zostaje jeszcze tak naprawdę naruszona, to możemy mówić o jakichś paru pipsach, dlatego wydaje mi się, że jest to bardzo dobre miejsce do wystąpienia korekty. Bardzo dobre miejsce, ponieważ 4,15, no wydaje się, że w świetle tych niepokojów strefą euro, no to poniżej 4,15, no to złoto będzie troszkę przewartościowane w tej chwili, dlatego raczej oczekiwałbym tutaj korekty gdzieś w kierunku 4,20, 4,21 w przyszłym tygodniu i to raczej tutaj ten zakres też mi się wydaje, że powinien być pewne ograniczenie, ponieważ cały czas widzimy te kapitały płynące w kierunku złotego, przede wszystkim w kierunku polskiego długu, ale złoty jakby jest beneficjentem tego również, czy nie bezpośrednim, ale jest cały czas. Trzecia nasza para, jaką sobie mówimy, to jest funt-dolar. Para o tyle ciekawa, ponieważ warto zauważyć, że ostatnio funt zachowuje się lepiej od euro-dolara. Zwyczajowo tę parę cechowała taka korelacja praktycznie około 0,7, a w tej chwili widzimy, że funt zachowuje się troszkę, troszkę lepiej.
No miało to jakby związek częściowo z tymi aukcjami ostatnimi w Wielkiej Brytanii, które pokazały, że inwestorzy jednak troszkę preferują Wielką Brytanię i zakładają, że w przypadku jakiś tutaj, taki scenariusz był kiedyś już rozgrywany, widać, że on troszkę taki czas powraca, a mianowicie to, że w przypadku jakiejś eskalacji problemów w strefie euro, to tutaj Wielka Brytania może być takim bezpieczną przystanią. Także oczywiście to, jeżeli możemy mówić o bezpiecznej przystani kraju, który należy do Unii Europejskiej, po prostu nie posługuje się swoją walutą, także trzeba pamiętać, że tam cały czas trwa tak naprawdę w chwili troszkę nieograniczony program stymulacji rynków. No dlatego rynek zakłada, że ten program może stanowić jakąś poduszkę, bufor tak naprawdę przed tymi problemami. No, dane tego nie potwierdzają, niemniej samo założenie jest słuszne i w przypadku właśnie zejścia w lesie tak naprawdę bailoutu hiszpańskiego, no to ten kapitał w kierunku funta może coś jeszcze być pogłębiony. I tutaj wydaje się, że jedna z najciekawszych par ostatnio, czyli euro AUD, czyli tak zwane, po jednej stronie mamy kulejącą walutę europejską, walutę, której tak naprawdę nikt nie chce mieć w portfelu. Z drugiej strony mamy dolara australijskiego, który tak naprawdę ostatnio nie był całkiem dobrze zachowywał, ponieważ widzieliśmy, że dane z Chin, pomimo tego spowolnienia, one pokazują, że to spowolnienie jest takie, jak już oczekiwaliśmy, czyli możemy mówić o takim zwanym miękkim lądowaniu. Ja wcześniej już wspominałem, że tutaj wydawało mi się, że decydenci chińscy nie pozwolą na twarde lądowanie chińskiej gospodarki, tym bardziej, że posiadają taki zestaw instrumentów i narzędzi monetarno-fiskalnych, że tak naprawdę no, ciężko było mi się wyobrazić, że tutaj gospodarka chińska mogłaby się wyrwać spod kontroli. No jednocześnie widzimy, że tak naprawdę jesteśmy na poziomie tutaj no, historycznych minimum. Widać, że tak naprawdę schodzimy nie bez jakiejkolwiek tutaj naprawdę wsparcia. Widzimy, że to jest seria kilkunastu czarnych świec tygodniowych, przypominam, to jest układ W1, czy układ tygodniowy. Ja tutaj też z technicznego punktu widzenia wyrysowałem sobie taki kanał. Ten kanał wzrostowy widać, że tutaj forsujemy to dolne ograniczenie. I trzeba jakby szczerze powiedzieć, że jeżeli w tej chwili przebijemy tą przerwaną linię, ale mówię o zdecydowanym przebiciu, a nie o naruszeniu kilka pipsów, to jest gdzieś tak zakres, proszę Państwa, mówię 1,17, 40, czy można powiedzieć tak na przyjąć 1,17, to przy tak naprawdę perspektywie kolejnych tygodni czeka nas, wydaje mi się, że test tutaj tego FIBO, to jest FIBO na poziomie dziś około 1,08. Oczywiście tutaj, jeżeli wykreślimy również tą projekcję zniesień z tego dużego wzrostowego ruchu, który miał miejsce tutaj zapoczątkowany tak naprawdę był w 2008 roku, no to wychodzi nam zakres bardzo niski, ponieważ wychodzi nam zakres poniżej parytetu 0,78. Wydaje mi się, że to jednak jest zbyt, zbyt odległa w tej chwili scenariusz, dlatego bezpieczniej przyjąć jest, iż zejdziemy gdzieś w kierunku tutaj 1,08 i być może czeka nas potem jakiś test parytetu. Jednak tutaj ten układ techniczny tutaj mi się wydaje, że dzisiaj powinniśmy zamknąć jednak powyżej tej linii, a początek przyszłego tygodnia powinien przynieść jakieś lekkie odreagowanie, naprawdę w kierunku 1,21 i być może w kierunku testu tej czerwonej linii spadkowej. Dziękuję za uwagę.